Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie jedenastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i co, zobaczmy, co dzisiaj będzie w sklepie. A dzisiaj mamy, uwaga, uwaga, e, W R, zestaw W R tutaj powraca, czyli zestaw W R za tysiąc sześćset, e, zestaw sprzętu W R za tysiąc trzysta, jeśli mamy emotkę wu-tang na zawsze. No i co, klasyczny B S za tysiąc dwieście, e, tutaj z takim stylem, jeśli chodzi o plecak, i tutaj z takim stylem, jeśli chodzi o skina. E, b.a.r.w.a za tysiąc dwieście też tutaj wraz ze stylem. E, Surfer Shimmy za osiemset, też tutaj mamy styl geniusz graficiarza za osiemset, też wraz ze stylem. Wu-Tang na zawsze za trzysta, Kajdan na szyję za osiemset, wu-malowanie za trzysta. No i co dalej, mamy szmacianka za tysiąc pięćset wraz ze stylami, spożywcze siekiery za osiemset, zestaw Lucha za dwa dwieście, e, Dynamo za tysiąc dwieście, Fanga za osiemset, Zamaskowana Furia za tysiąc dwieście, Mucz-, e, Luchalotnia za osiemset. Dalej mamy Azuki za tysiąc czterysta wraz z kilofami, e, Razor za tysiąc dwieście, Kurohomura za tysiąc pięćset, Srebrny Płomień za pięćset, Battle Breaker za dwieście, Ruby za tysiąc dwieście, tutaj z takim stylem i takim stylem. E, dalej mamy Pasiasty Siekacz za pięćset, Podjemne Paski za pięćset i Marzycielka za tysiąc dwieście nadal w sklepie, Penny za tysiąc dwieście, Terra za tysiąc dwieście, Podwójny Tan za pięćset, Gwiazda za pięćset, Chwila dla Mima za pięćset, Gorący Towar za dwieście. No i co, pakiet zadań awansu Fantazmata, e, skiny N F L powrót. Tutaj, e, mamy wszystkie te skinki, które były, oczywiście w zestawach też mamy i mamy też, e, oczywiście tutaj kill-off, lotnie, emotki. E, proszę bardzo, i sędziny, i sędziowie też tutaj powracają. Można kupić sobie w pakietach i oczywiście mamy tutaj emotki do nich i zestaw, e, jakby po prostu sprzętu do nich. No i co, gwiazdka nadal w sklepie, nowe, e, znaczy no, darmowe itemki nadal też w sklepie, Patrick Mahomes też nadal w sklepie i to tyle. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod, e, G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.